Siemanko widzowie. W dzisiejszym odcinku pójdziemy sobie na małą wyprawę. Znajdziemy może inną wioskę, może nie. Nie wiem. To jest kolejny odcinek z Alei Tornad. Zapraszam. Farmaceuta nawet musiał przyjść. Zaraz my do nas do pokoju wchodzimy. Może zabić, żeby nie łazili po kątach i zglądali. Aha. Nie mam pytań. Byśmy się przydało schować itemy. Jakby nas tornado wciągnęło. Ale wszystko powinno być dobrze. Szukamy drewna, tego ciemniejszego, żeby zrobić ładny widok. Przydają nam się te rzeczy i możemy iść. O, karta tylko zostanie. Hop, hop. O, żelazo, to nie muszę brać tego. I już sobie pójdziemy, tylko musimy wyjść z naszej placówki obserwacyjnej tornada, to nie będziemy tam. Gdzieś budujemy sobie duży domek, ładną willę. A. Może tu będzie jakieś zejście tunel do tego domu. Można je w tej wiosce na pewno zrobić. A pójdziemy chyba w tamtym kierunku. Chyba nie będzie problemu. Tam jest lodowy biom. To są upadko po tornadach. Hop, hop, hop. Robimy co tam najbliższej wioski. Idzie noc, fajnie. Też nie mamy owiec, żeby robić łóżko, jak będziemy w nocy szli. Zrobiliśmy te drzewa. O, struktura z moda HBM Nuclear Tech Mod. Mam nadzieję, że tornado nas nie przywita. Bo nie mamy jak zbudować schronu. Kwiatki sobie wezmę, posadzę. W tej budowli chyba były akumulatory. Nam pomoże zacząć z modem właśnie. Ale to będzie już w innych częściach, gdzie będziemy zajmowali się tym modem. Na razie będziemy starali się przejść Minecrafta.
Albo budować, zająć się innymi budowlami. Ała, ała, ała. Tu są cegły, a tu są akumulatory. A. Wzmocnione szkło. Co tu jest? Metal. Pistolet. Nie wiem, ale wydaje się promieniotwórcze, więc nie biorę. I naboje. Zobaczę, czy to strzela. Podar? Nie wiem. Zobaczę później. Wiatr jest, więc może pójdę do domu, bo jak będzie tornado, to będzie źle. Lagi. Może się generuje gdzieś. Może, bo zawsze w nocy się najbardziej chcą generować tornada. Co tutaj jest? Lawa? Lawa. Kurde, drewna nie wziąłem. Ten film jest nagrywany, ten film miał być w niedzielę, ale będzie wcześniej wrzucony. Dzisiaj, czyli chyba w poniedziałek albo we wtorek będzie wrzucony. Dlatego już będziecie wiedzieli. A kolejny nie wiem, kiedy będzie. Po jakich niedołach chodzę. Pierwszy jestem tutaj nawet. Będzie tornado. Chmury się kręcą w kółko. Muszę chować się do schronu. Będę musiał zrobić miniaturkę. Hop. Co tu jest? Dom. Wioska. Najpierw tutaj miał być dom, a później wioskę znalazłem. Widzicie? Tam się chmury kręcą. Tam jest tornado. To jest jakby coś tylko moja teza, więc to może nie być prawda. Ten dom przeżył już jedno tornado. Nie ma tego moda z rurami, więc trochę słabo. HB się zajmiemy innym razem, bo to bardzo skomplikowany mod. A może zrobić kolejne piętro obserwatorium?
Może jak będzie wam się spodoba. Gdzie jest kamień? Nie ma kamienia. O, jest kamień. Ile mam kamienia? O, już jedna mniej. O, hop. A to są cegły. Czyli zamiast szkła może wleci. Ej, daj tu. Drzwi by się przydały do... O, te będą dobre. Czytnik kart by nam się przydał. On był z lejka i z czegoś do robienia. Jak ja pamiętam z poprzedniego odcinka. Ale nie jestem pewny. Szybko przelatuję, bo szukam tej rzeczy. Jakby coś, jakby ktoś pytał się w komentarzach. Zaraz będzie koniec modów. O, jest ten mod. Okej. Musiałem ominąć. Jak coś... O, jest ten mod. Ten czytnik kart mi nie chciał działać ostatnio. Albo jestem ślepy, albo nie widzę tego. Jezu, jakie to drogie, bo to sprawdza, która jest pora roku. Jakby ktoś nie umiał angielskiego, albo by nie pisało. Dobrze, nie będę was zanudzał. Może później znajdę. Mogłem sobie tutaj przypiąć, tam po lewej stronie ekwipunku. Szybciutko zrobię. Może wytnę ten kawałek o szukaniu. Będzie napisane, że ten filmik jest bez cięć. Tutaj, tak, idziemy od góry. Skrzynka na płot. Tutaj jest moda o mop. Ja tego wpisuję i mi wyskakuje. To jest zegarek, fajna rzecz. Na pewno zrobimy w tej serii. Możecie być tego pewni. To na razie nie mam, więc nie żałuję, że nie poszedłem.
Tylko marnuję czas. A jakoś właśnie 20-30 minut trwają filmy. Może ten zrobi się dłuższy. Nie wiem. Hop, hop, hop jest. A tutaj mamy crafting. Tutaj są kamienne cegły. Moje ulubione. Nie kamienne cegły, tylko kamień. Nie, to musi być z bruku chyba. Hop, hop. Oj, cyk. Mhm. Coś robię źle na pewno. Może po prostu jeszcze z kamienia trochę to przerobię. Nie mam diamentów. Już? No nigdy nie miałem. Bo jeden diament w to poszedł. To. Aha. Czerwonego kamienia nam brakuje. Aha. Czyli jest łatwe do zrobienia. Jak to się robiło? Pójść czerwony kamień. Tu. 6 kamienia. Ile mam? 5. Nie, 4. Nam trochę będzie brakowało. Nie mam tu. Gdzie jest kamień? To nam wystarczy na pewno. Nie wiem. Kiedyś indziej to zrobię, bo teraz zaraz. Może jednak pójdę po te drewno, bo kiedy będzie to tornado, to nie wiem. Ja się chyba nigdy nie doczekam. Lecimy sobie na górę. Hop. No widzicie, chmury. Dzień wstał, więc możemy iść. A w tamtym kierunku. Tup, tup. Wy to zaraz zobaczycie, ale ja zrobię to w cięciu.
Dobra, już jesteśmy przy drzewach. To nie jest chyba nie, akacje to są... Pamiętam. Nie wiem, co to za rodzaj drewna. Może ktoś wie, to niech napisze w komentarzu. Po lutym myślałem, że tornado mi wciąga. To jest mój ulubiony rodzaj drewna w Minecraft. Dosłownie jest najlepszy do budowania mojego stylu, bo znalazłem swój styl. Posadzę sobie bliżej domu, jak tornado nie wciągnie. Fajnie by było, jakby mi się udało w Alei Tornad blisko znaleźć tornado bardzo duże. Mi się kiedyś zdarzyło, że aż dwa widziałem tornada. Ale to jest rzadkie, dlatego zapewne nie spotkamy tego na tej serii. Może kiedyś ino zrobię specjalnie na moim starym świecie. Co to było tam? Okej. Uważam, że Minecraft jest super grą. Obserwatorium będzie miało 3 piętra. Drugie będzie miejscem do wyjścia, a trzecie to będzie najwyższy punkt. El Primo. Hop. Tego drewna nie można przerabiać, bo o to chodzi w tym rodzaju, w moim stylu. Jak to lubi. Mało mam kamienia, a drewna też mało. Nie wystarczy nam w ogóle. Cyk, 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 dwa.
Dwa staki. No może być. Cement się jak robi szary? Cement. Nas interesuje szary cement. Szary barwnik. Ale czarny możemy zrobić. Później. Szukamy schodów. O, na górze są. Jakbym zrobił więcej, to bym się wkurzył. Raz, to jest pierwsze piętro, pierwsze obserwatorium, które wybudowaliśmy. I teraz tu jakoś jak tak powstanie wejście na drugie piętro. Tu powstanie coś takiego. Tu musi być przesadzić winnica. No tutaj też. Jakby coś ocencie w komentarzach, jak mi wychodzi budowa. Jakby coś wszystko pozmieniam. Tutaj na wejście będzie czytnik. Każdy widz co da lajka, tak będę dawał ten świat jako publiczny. No będzie mógł, ale chyba już nie szybko zrobię go publicznym. Musimy być wyżej niż wszystkie domy. O. Chyba tylko jedno tornado było na tej serii. W tej serii. Cyk, cyk. I tu wystarczy taka wysokość. Prawie w ogóle nie zmiana wysokości, ale gwarantuję, że da. I te piętro na górze będzie trochę mniej bezpieczne. Tam jest tornado, bo są chmury w dół. Może będzie tornado? To trzeba jak najszybciej uciekaj stąd. Napiszcie, kto lubi villagerów, osadników w Minecrafcie. Czekaj, zmienię, więc zwiększę chunki na 20. Mogę mieć chwilowe lagi, ale chcę zobaczyć, czy będę widział. O. Nie widzę. O, jeszcze takie lagi. Na razie tak zostawiam. Jak będą lagi, to zmniejszę.
No to teraz mogą być lagi, jakby coś zmienię ustawienie. O, kilo żelazny dom. Ten mod jest, polecam wam w ogóle. Fajny. Jak robię paczkę modów, to zawsze z nim. Bo zawsze da takiej adrenaliny. Hop. Dzień dobry, Stefan. Ja go nazwę Stefan, bo zawsze się pląta. Kurde, mało tego drewna. A tornado jest tam. Pożyczę pochodnie. Op. Op. Coraz więcej ich tu jest. Obiecuję wam, że kiedyś przejmą obserwatorium. Ale nie wiem, nie znam się. Dobrze, i teraz możemy lecieć na górę. To jest pierwsze obserwatorium i to najważniejsze. Kurde, kilofa nie zrobiłem. Tu powstanie stół rzemieślniczy. I kilof bym zrobił z tego rodzaju. No i tak zrobię. Tutaj nie może być. Ciekawe, czy tornado będzie. Mówicie, jestem tak po... Idzie na dół, tylko już schodzę. W tej części laboratorium? Nie wiem, jak to nazwać. Się nazywał ten mod. Ten mod jest fajny do budowania sobie domciu. Ale są tornada to trochę słaby jest. Drogie, jak ze złotem miałem problem.
Dlatego może nie. Na razie nie podziękuję. Planuję to kiedyś zrobić. Ale widzicie, jakie to drogie. Ale to by mogę zrobić w tym odcinku. Tylko 20 żelaza zostało, więc następny odcinek to będzie kopalnia. Już wam mówię, dlatego jak ktoś nie lubi kopania, to po prostu już na następny filmik nie wchodzi. Mamy żelazną skrzynię. Następną mogę zrobić złota. Z diamentów da się. Mam 3 diamenty? Mam 2 diamenty. A mogę zrobić na przykład takie coś? Podziękuję. Zobaczę, ile to mam miejsca. Nie wydaje mi się, że trochę więcej. Ciekawe, czy da się to zniszczyć. Mam moda, że mogę brać? Mam moda. Jakby coś, to dają mody. To teraz pójdę chwilę do kopalni pokopać trochę żelaza oraz węgla. Ale było fajnie, jakbym tak to mógł zrobić. Karta. Karta jest najważniejszą rzeczą. Hop. Tutaj chociaż nie chodzą. To jest bardzo fajny blok dekoracyjny. O, to jest żelazo. To właśnie daje też mod. Właśnie od tych nuklear, tych mod. Pełną nazwy nie pamiętam. Może mówiłem w tym odcinku. To jest, a to jest kopalnia złota.
Fajne drzwi. Drogie. To jest? A lampa ile? O Jezus, nether jest potrzebny. Stóp. Beton. To jest mod odpowiedzialny za robienie aut. Też chyba fajne, jakby nam się znudziło już robienie. To jest project chyba i mod. Hop, hop. Zaraz będę kończył ten odcinek. Wyjdę, włożę do pieca i będzie koniec tego filmu. Bo nie chcę robić za długich. Wolę robić krótsze, ale częściej. Hop, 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 hop. Dlatego to się tutaj dzieje. Dlatego dziękuję za uwagę i do następnego odcinka. Nara.